Na temat Kamila bardzo dużo się mówiło, bardzo dużo się pisało i niektórzy twierdzą, że on nie szanuje kobiet. Ty byłaś z nim na planie i czy to naprawdę jest aż tak bardzo widoczne?
Politycznie będzie, <laughs> jak się wypowiem. Coś w tym jest, no. Jednak te bystre oko obserwatorów wychwyciło to i faktycznie coś w tym było, że on... Może nie chciałabym już wyciągać takich poważnych wniosków, że nie szanuje kobiet, ale faktycznie w tym swoim wyrazie, w tym swoim przekazie ma coś takiego, że można byłoby się pokłócić o takie stwierdzenie.
Mhm. Ale myślisz, że to była gra, czy on naprawdę taki jest w życiu? Bo pamiętajmy o tym, że on od samego początku mówił, że on już ma jakieś założenie, jak będzie postępował w programie. Może chciał być taki kontrowersyjny.
Wiesz co, jakby wydaje mi się, że w takim tego rodzaju programach to jest tak, że przez pierwszy tydzień możesz udawać. Możesz sobie wykreować jakąś postać, do której chcesz się upodobnić, ale wiesz co, czas weryfikuje i z tygodnia na tydzień to nie jesteśmy w stanie dłużej udawać.
Mhm.
Poza tym te kamery, które tak na początku nas rażą i paraliżują i sprawiają, że my chcemy grać kogoś innego, to po kilku, kilkunastu dniach my zupełnie zapominamy o tym, że ktoś nas może słyszeć, że ktoś nas może obserwować.
Czyli prosty wniosek, Kamil nie szanuje kobiet, ale powiedzmy też coś miłego o nim. Co w nim lubisz?
Nie mów,
Co w nim lubisz?
można by było się o to pokusić, żeby tak powiedzieć. No może ma taki specyficzny rodzaj przekazu.
No dobra, to co w nim lubisz?
<laughs>
<laughs> Chciałem zakończyć tak bardzo optymistycznie.
Tak. Kamil jest przystojnym, dobrze zbudowanym mężczyzną.
A mi się podoba jego dykcja, że nie mówi R. Jakoś tak wszyscy ludzie, którzy nie mówią R, wzbudzają moją sympatię.
A ja też bardzo lubię. Ja w ogóle lubię takie naleciałości, różne akcenty, czy to ja faktycznie też, to też mi się podoba.